Transformacja energetyczna w Polsce nabiera rozpędu. Dzisiaj coraz więcej osób zwraca uwagę na to, aby rozwiązania, które stosuje w swoich domach, były ekologiczne, ale również przynosiły wymierne oszczędności. Duża część budynków jednorodzinnych posiada już własne źródła energii elektrycznej w postaci paneli fotowoltaicznych. Właściciele takich systemów chcą z nich korzystać nie tylko dla zasilania urządzeń takich jak lodówka czy pralka, ale również do ogrzewania budynków. W takim aspekcie najlepszym rozwiązaniem staje się powietrzna pompa ciepła. Jedną z najczęściej stosowanych pomp ciepła w ostatnich latach jest urządzenie powietrze-woda typu monoblok. W tym rozwiązaniu wszystkie podstawowe elementy zostały zamontowane w obudowie na zewnątrz budynku. W przypadku zaniku zasilania elektrycznego woda znajdująca się w części zewnętrznej układu zaczyna się wychładzać. W przypadku długiej przerwy i temperatury powietrza zewnętrznego poniżej zera mogłaby ona zamarznąć, powodując uszkodzenie przewodów, jak i elementów pomp ciepła. Aby zapobiec takiej sytuacji, należy zastosować odpowiednie zabezpieczenie systemu. Do wyboru mamy trzy rozwiązania. Podtrzymywanie zasilania za pomocą akumulatorów lub agregatu, które jest stosunkowo drogim rozwiązaniem. Zastosowanie roztworu glikolu, który jest gorszym nośnikiem energii oraz ma wyższą gęstość od wody. Wymaga również okresowej kontroli stężenia oraz musi być odpowiednio utylizowany zgodnie z obowiązującymi przepisami. I ostatnie rozwiązanie to zawory antyzamarzaniowe, którego przykładem jest właśnie zawór z serii iStop. Zawór w zasadzie składa się z czterech elementów. Idąc od góry, mamy tutaj przerywacz próżni, który umożliwi wypływ wody z systemu, mosiężny korpus zaworu z gwintami zewnętrznymi, zawór stopowy, który umożliwia wymianę wkładu termostatycznego bez konieczności opróżnienia systemu z wody oraz wkład termostatyczny, który odpowiada za pracę zaworu. Podstawowym zadaniem zaworów jest utrzymanie temperatury wody w odcinku zewnętrznym na poziomie trzech stopni Celsjusza, co zabezpiecza system przed zamarzaniem. Za utrzymanie takiego stanu odpowiada element termostatyczny umieszczony w dolnej części zaworu, który otwiera upust zaworu przy temperaturze wody równej trzech stopni Celsjusza. Jednocześnie temperatura jego zamknięcia wynosi cztery stopnie Celsjusza.
Woda dopływająca z wewnętrznej instalacji w budynku ma wyższą temperaturę, więc kiedy dotrze do zaworu, upust zostanie zamknięty. Następnie woda zacznie się wychładzać, co spowoduje ponowne otwarcie upustu. Cały proces powtarza się cyklicznie do momentu przywrócenia zasilania elektrycznego w układzie. Zawór iStop może pracować w dwóch trybach: z wykorzystaniem przerywacza próżni lub z automatycznym zaworem napełniania z serii pięć pięć trzy. W pierwszym przypadku w trakcie pracy zaworu do instalacji będzie wprowadzane powietrze, a sam układ będzie rozładowywany z ciśnienia. Ilość wody, która jest usuwana z systemu, jest stosunkowo niewielka i wynosi około jednego litra na godzinę przy temperaturze minus dwudziestu stopni Celsjusza. W takim trybie po przywróceniu zasilania elektrycznego należy uzupełnić ubytki wody oraz przywrócić wymagane ciśnienie, jak również prawidłowo odpowietrzyć układ. Stosując zawór automatycznego napełniania w trakcie pracy zaworu iStop, ubytki wody są na bieżąco uzupełniane. Po przywróceniu zasilania nie są wymagane żadne dodatkowe czynności. Tak skonstruowany system jest w pełni automatyczny. Należy pamiętać jednak o odpowiednim zabezpieczeniu przed przepływem zwrotnym zgodnie z obowiązującymi przepisami. Aby system był prawidłowo chroniony przez zawory z serii iStop, należy zamontować dwa zawory, jeden na przewodzie zasilającym, drugi na przewodzie powrotnym. Zaworów nie można izolować. Te elementy muszą stanowić najchłodniejszą część instalacji zewnętrznej. Zawory należy montować w odległości większej niż dziesięć centymetrów od siebie, tak aby jeden nie oddziaływał na drugi. Niżej położony zawór musi mieć zachowaną odległość od gruntu większą niż piętnaście centymetrów. Należy zapewnić swobodny przepływ wody w odcinku zewnętrznym instalacji. W szczególnych przypadkach konstrukcji pomp ciepła obowiązkowe jest zastosowanie automatycznego zaworu napełniania instalacji z serii pięć pięć trzy. Pompy ciepła wykorzystywane są również do chłodzenia budynków. Dla takich układów zaprojektowaliśmy specjalne rozwiązanie oparte na konstrukcji, o której wcześniej Wam opowiedziałem. Jeśli chcecie poznać dokładniej nową odsłonę zaworów iStop, zapraszam na szkolenie, które prowadzę w siedzibie firmy CALEFFI w Krakowie. Do zobaczenia!